Zgodnie z zapowiedziami przystępujemy do realizacji tego odcinka drogi, odcinka z Barwic do Polnego. Jak widać za naszymi plecami jest właśnie drogowskaz, który informuje o tym, że to jest odcinek o długości 11 km. Kosztował będzie około 13,5 miliona złotych. Jest to odcinek, który jest w złym stanie technicznym, dlatego przystępujemy niezwłocznie po ogłoszeniu i przeprowadzeniu procedury przetargowej do jego naprawy. Ta droga już za chwilę będzie drogą dużo bardziej wygodną, bezpieczną, zarówno dla mieszkańców, jak i turystów przyjeżdżających do naszego regionu.
Konieczność remontu tej drogi mieszkańcy zgłaszali już od dłuższego czasu. Jeszcze raz dziękuję naprawdę nie tylko radnym, ale również władzom województwa, że udało się, myślę, w zasadzie bez większych problemów namówić państwa do tego, aby zwiększyć budżet Zachodniopomorskiego Zarządu Dróg Wojewódzkich, który to umożliwi realizację również tego odcinka. I nie w tak jak wcześniej przewidywaliśmy formule zadań kilkurocznych, ale jednorazowo. To będzie inwestycja, która zgodnie z harmonogramem prac ma zostać zakończona, o ile dobrze pamiętam, do początku listopada tego roku.
120 dni.
120 dni.
120 dni. W związku z czym liczymy, że późną jesienią, zimą mieszkańcy będą poruszać się po terenie drogi 171 w bezpiecznych, komfortowych warunkach, a wiemy, że ten odcinek naprawdę wymagał interwencji. Wartość zadana 13,5 miliona złotych. Jeszcze raz podkreślę, że razem z ulicą Kołobrzeską województwo inwestuje w tym roku w nasze drogi kwotę blisko 15 milionów złotych. To naprawdę, drodzy Państwo, myślę, jest wydarzenie bez precedensu i myślę, że na tym nie poprzestaniemy. W kolejnych latach będziemy dalej z uwagą analizować, przypatrywać się potrzebom.
Rzeczywiście, tak jak w Szczecinku, nawierzchnia w części frezowana, natomiast na to będą położone kolejne nowe warstwy, tak żeby ta nawierzchnia miała swoją wytrzymałość na kolejne 10-15 lat. Na szczęście objazd drogi wojewódzkiej 163 już jest praktycznie zakończony, bo tamta inwestycja jest na ukończeniu, bo to też się przyczyniło do zniszczenia tej nawierzchni. No i za te 120 dni, no już myślę, że wszyscy będą zadowoleni, będzie można jeździć bezpiecznie i lepiej.
Ze strony wykonawcy mogę tylko przeprosić mieszkańców za utrudnienia w ruchu i mam nadzieję, że będzie to dobrze przyjęta inwestycja i cieszę się jako przedsiębiorca z zapełnienia kolejnej części portfela w dość dużym stopniu oraz jako mieszkaniec, że będę mógł tędy sobie spokojnie podróżować.
Jeszcze raz Państwu bardzo serdecznie dziękuję i do mieszkańców apel, trzymajmy kciuki, żeby inwestycja w tym kształcie została zrealizowana do początku listopada. Wtedy wszyscy będziemy się cieszyć z kolejnej wyremontowanej drogi. Bardzo dziękuję.